Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o kolejnej blokadzie przez Apple na Fortnite'a. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem. A ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Jak dobrze wiecie, w ostatnim czasie jest bardzo głośno o wojnie Apple z Fortnite'em. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, to przez to, że Epic zaniżył cenę V-dolców i stworzył własną formę płatności, Apple usunął ich ze swojego sklepu. Do tej pory jednak wszystko jeszcze działało normalnie, a twórcy Fortnite nadal mieli dostęp do narzędzi deweloperskich. Jednakże Apple nadal nie przystopował i postanowił podjąć kolejne działania w stosunku do Fortnite'a. Zablokowali oni wszystkie konta twórców oraz narzędzia deweloperskie od Epic Games. Oznacza to mniej więcej tyle, że twórcy Fortnite'a nie mogą rozwijać dalej swojej gry oraz silnika Unreal Engine na systemie iOS. Ale jak dobrze wiecie, Epic na pewno nie przystopowało i oni też podjęli kolejne działania. Ponownie twórcy gry zwrócili się z prośbą do sądu o zaprzestanie działań Apple'a. Dali oni o tym znać na swoim dodatkowym koncie na Twitterze, gdzie opisali całą sytuację z Applem. W wiadomości Epic dało znać, że do 28 sierpnia wszystkie konta deweloperów zostaną zamknięte oraz Epic zostanie odcięte od narzędzi programistycznych. Tak więc od 28 sierpnia żaden z pracowników nie będzie miał dostępu do pracy nad grą w systemie iOS i Mac. Czyli cała rozgrywka Fortnite na tym systemie nie zostanie w żaden sposób poprawiona oraz gracze pozostaną na aktualizacji 13.40, czyli tej, która jest teraz w grze. Również Epic nie będzie w stanie naprawić żadnych nowych błędów, które w najbliższym czasie pojawią się jeszcze w grze. Do tej pory nie otrzymaliśmy nawet informacji o tym, czy Fortnite wróci na systemy z iOS-em. Tak więc osoby, które grają na telefonach tej firmy, niestety, ale już prawie na pewno nie zagrają w nowym sezonie czwartym. Epic Games w prośbie do sądu wyszczególnili nawet datę 27 sierpnia, czyli tą, w której ma zostać wprowadzony nowy sezon czwarty. Jak widać, nowy sezon jest już gotowy dla wszystkich platform, co potwierdza screen od osób, które przeszukują pliki gry. Do tej pory Epic ponad 120 razy testowało już nową aktualizację 14.0, która do gry planowo trafi 27 sierpnia. Trafi ona wtedy na pewno, ale niestety nie na wszystkich platformach. Co więcej, mają oni już zaplanowaną aktualizację 14.10, która również była testowana. A przez to, że Apple ponownie nałożył kolejne blokady, Epic nie jest w stanie zaprojektować kolejnych aktualizacji na tym systemie. Jeżeli cała sprawa nie zostanie wyjaśniona do startu sezonu czwartego, to jestem pewny, że przyszłe aktualizacje na sprzęcie z iOS-em będą zagrożone. Na całe szczęście aktualizacja 14.0 i 14.10 są już w pełni gotowe i były one już testowane. Tak więc Epic Games ma jeszcze kilka tygodni na to, żeby rozwiązać całą sprawę z firmą Apple'a. Są to chyba wszystkie najnowsze informacje dotyczące tej oto sprawy.
A jak jesteśmy już w temacie pozwów, to mam dla was kolejną dość śmieszną informację. Firma Epic Games została pozwana przez muzeum za miejscówkę w Fortnite. Jedno z muzeów pozwało Epic Games za stworzenie miejscówki podobnej do tej, która istnieje w prawdziwym życiu. Chodzi tutaj o Koralowy Kasztel. Pozew dotyczy m.in. tego, że twórcy gry nazwali miejscówkę w grze dokładnie tak samo i inspirowali się tamtym miejscem z prawdziwego życia. Sprawa dotycząca tego miejsca będzie ciągnęła się przez troszkę dłuższy czas, tak więc Epic ma spokojnie czas, by wszystko zmienić. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach możecie dać znać, co sądzicie o kolejnych działaniach przez firmę Apple. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!